Jestem w ciemnym lesie, idę zdobyć drugi szczyt Korony Polski. Mam rozładowany telefon, mam jedną baterię do kamerki, że wchodząc do lasu widziałem coś, co wyglądało jak wilk. No, wszystko na styk, co może się nie udać. Pierwszy pociąg się spóźnił dziesięć minut, przez co drugi pociąg odjechał w sumie mi sprzed nosa. Aktualnie jestem w Słupsku. Jednak zmiana planów, jednak tylko dwie góry w tym odcinku, ale to jest chyba coś pięknego, że wyjechałem, nie udało się, pociąg uciekł, to cóż, zmieniamy plany i lecimy dalej, zobaczymy, co z tego będzie. Mieliśmy jechać do Szczecinka i ze Szczecinka mieliśmy iść zdobyć pierwszą górę, a w sumie to jedziemy do Zielonej Góry, bo uciekł pociąg, no i mijamy Szczecin, więc no, wychodzi prawie na to samo, nie? No nic, dojechaliśmy do Zielonej Góry. Moja chyba trzecia przesiadka już dnia dzisiejszego. Została ostatnia, już jedziemy do miejscowości Żary, gdzie mamy pierwszą górę do zdobycia. Mam nadzieję, że tym razem wszystko wyjdzie. Godzina została podróży. Panie i panowie, witamy w Żarach. Dotarliśmy po jedenastu godzinach podróży. Teraz do hotelu i lecimy na pierwszą górę. No cóż, Warszawa Główna to nie jest, no ale proszę, stolica polskich Łużyc. Włączyłem tryb nocny, powinno być mnie słychać lepiej. Idziemy kupić ładowarkę, bo nie mam ładowarki, tak się przygotowałem na wyjazd. I potem co, ruszamy do tego hotelu. A jutro co będzie? Jutro to zobaczycie. Znów piąta czterdzieści jeden mam pociąg, nieszczęśliwa godzina, ale się przekonamy wszystkiego w czasie. Teraz jak jestem już na wygnaniu, tak to powiem, hen daleko od mojego domu, to jakoś łatwiej się gada przez kamerkę, jak ludzie patrzą. Myślą, że jestem popularny i przyjechałem za granicę. Jeszcze mogę zacząć po hiszpańsku zacząć gadać. Mam taką dziwniejszą karnację. Hola amigo, como esta? A, widzicie? Powiem wam, jest godzina siedemnasta osiem.
A na ulicach są takie pustki. No teraz trzy auta jakieś akurat przejeżdżają. Ale tak to poza tym, tym to lipa strasznie. O, jaki fajny złoty Matiz.
Niezły, nie?
Kurde, jedenaście godzin w pociągu, chyba pięć przesiadek. Nie wiem teraz dokładnie. I tak będę chciał wrzucić gdzieś statystyki. Wszystkie kilometry przesiadki, te sprawy, ile pieniędzy na to poszło. A, dobra, nic, lecimy. Zobaczymy, co ja mam tam za apartament. Rozpakuję się, na pewno muszę iść zjeść. I jeszcze dzisiaj wchodzimy na już naszą drugą górę. Wychodziłem z domu o której? O czwartej pięćdziesiąt. Aktualnie jest po siedemnastej. No i znów mamy ciemno. I tak zleciał mi cały dzień w pociągu. Trochę, trochę niezbyt przyjemne uczucie, ale wiem, że jutro sobie to wynagrodzę fajnymi widoczkami i przygodą, mam nadzieję. Aczkolwiek przygoda leci cały czas. Nawet jak się wydaje, że nie leci, no to i tak próbuję znaleźć na pamięć, tak? Ten mój apartament powinien gdzieś być przy dużym rondzie. O! Uwaga, chyba znalazłem. To to ceglane, tak mi się wydaje. To jest to. Ej, ładne. Jak za sto dziewięćdziesiąt złotych? Dobra, tak to wygląda, pokażę to na szybko. A, nic specjalnego. O, kurde, stopień, <laughs> bym się zabił. Tu jestem ja, proszę zobaczyć. No daj taki pokoik, nawet telewizorek mam, ale raczej nie będę miał czasu nawet, by odpalić. Krówkę dostałem. A ja krówki lubię. <laughs> Kawka, nie kawka, kurde, będzie elegancko, no ale nic. Ja się zbieram, lecę coś zjeść i lecę na górę. Muszę się przepakować nieco, podłączyć sprzęt. No dobra, trochę roboty jest. Jeszcze jedna fajna rzecz. Widoczek z okna. Proszę zobaczyć. Widok na rondo. Robi robotę. Wychodzę. Na razie. No już jest północ. Chodzę po mieście, po jakimś osiedlu, nie wiem. I staram się nie dostać w pierdolu, bo szczerze to ludzie są tacy mało przyjaźni, przyjaźni, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to w stosunku do mnie, bo mam ciemniejszą karnację, czy co. Ciekawe miejsce. Staram się nie zwracać na siebie uwagi, no ale mimo wszystko, nieważne co robię, to czuję się obserwowany. Jakby wiedzieli, że nie jestem stąd. Może tutaj jest jakaś sekta. Wszyscy teraz siedzą w domach, prowadzą jakieś czarne msze. Aha. Ja jestem na tropie tego. Muszę iść na górę, znaleźć sekciarzy. Ale najpierw zanim tam pójdę, to idę do sklepu, bo nie mam wody. Mam nadzieję, że mi nie otrują wody. Więc do zobaczenia. Ech, tak, jestem ubrany jak jakiś gangster, bo jest zimno, naprawdę. Nie wiem, ile jest. Niby, niby minus sześć miało być, to minus pięć, ale odczuwalna jest na pewno niższa. Ogólnie powiem wam szczerze, się przyznam, jak tu już przyjechałem po tych jedenastu godzinach pociągu, no to miałem ochotę walić ten szczyt, w sensie walić, no nie wywiązać się z tego, że chciałem go zrobić, ale przyjechałem tu specjalnie po to, żeby to zrobić. I tak teraz mam lepiej, jak mi się ten pociąg jeden zesrał i tylko dwa wzgórza robię, bo docelowo plan był taki, żebym ja dzisiaj o dziewiątej był na jednym wzgórzu, o trzynastej dopiero wyjechał tutaj, gdzie jestem teraz i tutaj miałem być o dwudziestej pierwszej. Oj, coś czuję, że wtedy bym tego nie zrobił, nie. Jeżeli chodzi o taki plan jako tako, no to wyszło chujowo, Ale będzie na nauczkę na następny raz, nie? Jak na złość, tak dużo aut zaczęło jeździć i każdy się na mnie gapi jak na jakiegoś wariata. O, ale patrzcie, jaki hotel. Nie wiem, czy będzie widać. Mam wyłączony podglądzik, więc mówię trochę na żywca. Na Google jak wbijałem z mojego hotelu do tej góry, no to była chyba godzina dziesięć w jedną stronę. Korzystam z nawigacji z Garmina, a nie z Google'a. Dlaczego? Bo mam prawie rozładowany telefon. Sobie kupiłem ładowarkę, a jak to ja stwierdziłem, że przyoszczędzę. Łamię jakiegoś grosika i za pięćdziesiąt złotych kupiłem ładowarkę z kablem. <laughs> Nie wiem, co jest gorsze, ładowarka czy kabel, powiem wam szczerze. Widzicie teraz bardzo podobnie jak ja, ale mi się wydaje, że na tej kamerce możliwe, że widzicie lepiej. Tam dalej jest taka plama światła. I ogólnie przed chwilą jak wchodziłem na tą ścieżkę, bo tu już jest taka ścieżka typowo w las. No niestety wzgórze nie będzie w środku miasta, trzeba tu wejść mimo takiej pory. To coś tam, gdzie jest to światło, to jakieś zwierzę było, siedziało. Nie wiem, czy to był duży zając, czy jakiś ten. Ja ogólnie to sobie przygotuję gaz pieprzowy. Mam nadzieję, że tam po prostu jest jakiś dom. I to piesek czyjeś, kogoś w posesji. Co tu się dzieje? Może zgaszę to światło. Coś tu świeci, czy to jest tak z nieba jasno? Nie wiem, tu widać na nagraniu? Czy nie widać tego? Kurde, miałem nadzieję szczerze, że coś tu świeci. I że będę mógł sobie jakoś wyjaśnić to. Nie wiem, no możliwe, że tu są wilki. Ale nic się nie stanie. Do przejścia kilometr dwieście w tym kierunku. Aczkolwiek powiem wam szczerze, troszkę psycha siada. Myślałem, że będzie lepiej. I byłoby lepiej, gdyby nie to, co widziałem. Kurde, że ja nie wyciągnąłem kamery, żeby tego nagrać. Żałuję. Bo na początku mi się zdawało ogólnie, że to jest jakiś, nie wiem, pieniek, albo po prostu trochę ziemi jest rozsypane na drodze. No ale jak coś wstało i sobie poszło, no to dobra, trzy wieże. Tu jest zamek leśny. Kurczę, fajne rzeczy. Ale nie mam czasu. A bardziej szczerze teraz <laughs> no jestem trochę w momencie, że wolałbym to już sobie odpuścić. Sobie podjaśnię ekranik, bym widział w sumie ten ekranik, bo widzę na nim lepiej. Też nie wziąłem baterii dodatkowej. To będzie troszkę taki straszny odcinek. Staram się patrolować i szukać tego zwierzaka, czy nigdzie mi się nie przygląda. Jak będę gadać do siebie, tym bardziej nic nie powinno podejść. Kurde, to musi wyglądać jak z jakiegoś horroru, co? Ale cieszę się, bo raz, że mam baterię na zmiany, to jeszcze mam zapasowe baterie na zapasowe baterie. Jak tam to wygląda? Kilometr. A potem jeszcze wrócić. Ja pierdzielę. Się zachciało. Chwila, bo mamy kolejny znak. Nawigacja mówi, że w tamtą stronę. Zaraz zobaczymy. Tu jest basen, leśniczówka, trzy wieże.
Trakt pocztowy. jeden przecinek cztery kilometra. Czyli co, to jest tam? <laughs> Kurde. Tamta ścieżka mi się bardziej chyba podobała. Coś tam świeci. Mam nadzieję, że to jakiś znak. Nie wiem, czy to widać w nagraniu, a nie, raczej znak. siedem kilometrów. Nie, tak daleko nie idziemy, ale co tam świeci? Widzicie? To się cały czas odwracam, nie? Szczerze, już mi troszkę, troszkę zeszło. Już się aż tak nie boję. Bo się uspokoiłem troszkę, no bo faktycznie dzikie zwierzę nie podejdzie tako. To, czego bardziej bym się bał, jak na moje, to jakichś dzikich psów, coś takiego. Uff, jakoś mi lepiej z tą kamerą, <laughs> powiem wam szczerze. <laughs> Bez tej kamery mogłoby być ciężko. Ja wiem, że nie pokazuję swojej twarzy. Mogę na chwilę pokazać. Nie wiem, czy będzie coś widać, oprócz latarki, a latarki nie gaszę w tym momencie, nie ma opcji. Uff. No jest grubo, nie? <laughs> Wiedziałem, że będzie grubo. To nie wiedziałem, że aż tak. A najlepsze, że jest tak wczesna godzina. Jest chyba osiemnasta, ale te, te całe miasto, te całe Żary, tak, taką otoczkę one dają, że tutaj, kurde, w sumie to dziwnie jest, po prostu dziwnie. Dobra, wracajmy do ujęcia z przodu. O, chmurki nade mną widać, ale teraz, kurwa, jakby bym potem oglądał to. Dobra, nawet to nie myślę, ale potem bym oglądał te nagrania, coś bym tam widział w tle. O, Jezu. A może dodam wam jeszcze jakąś... O kurwa, o. Tu nie trzeba nic dodawać, żartowałem. Coś tam hałasuje w lesie, pewnie tego nie było słychać. Ale to jakby gałęzie pękały. Albo nie, dzięciołów już chyba nie ma. No troszkę jestem obsrany. Nie ukrywam. Się czuję, jakbym grał w horrora. Ale nie zawrócę teraz już. Jak już idę, to już głupio zawrócić, nie? Ale jeszcze niby siedemset metrów. Może to jest siedemset metrów do skrętu? No nie, no jeszcze ile? Z osiemset, dziewięćset metrów? I nic, ktoś tu chodził niedawno, patrzcie. Powiem wam szczerze, nie wiem, czego się boję. Bo zazwyczaj jak chodziłem do lasu w nocy, to tego, czego się bałem, to gdzieś tam ludzi. Ale to jest dla mnie obcy las. Też oczywiście mógłbym o nim sobie coś poczytać, nie? Ale, ale nie, po co? Jolo. Idziemy przecież zdobyć tylko górkę dwieście trzydzieści metrów, a to nie będzie nic ciężkiego. A szczerze, tak jak wcześniej myślałem o tym odcinku, nie spodziewałem się, że będzie taki emocjonujący, bynajmniej dla mnie, nie? O, wlazł kałużę. Tego.
Ale drzewka, słuchajcie. Coś mi się tam wydaje? Nie, nie wiem. Nie wiem szczerze, ale kurde, jak ja powiem wam szczerze, żałuję. Znaczy i tak zgaduję, żeby tego nie było nawet widać, nie? Tego, co tam na początku widziałem, no ale um, spróbuję wam to w jakiś sposób przedstawić, nie wiem, graficznie lub coś. No ale tak jak sobie teraz tu idę, o, no to załóżmy, że gdzieś tam, gdzie świecę latarką, ale jeszcze dalej, była taka figura. Czarna figura, no najbardziej mi to przypominało szczerze psa, nie? No ale tak stwierdziłem, nie, dobra, to jest o, bo tutaj na przykład macie ziemię, jak się w taki pasek układa, no to z jakiejś tam odległości może to wyglądać, jakby coś tam była jakaś figura. Na przykład tu, nie wiem, czy to tak nie wygląda teraz. No i stwierdziłem, że dobra, nie ma co się schizować na wejściu do lasu. Niepotrzebnie, bo mamy jeszcze dużo do przejścia w tym lesie. No, ale jak to nagle wstało, mówię, żałuję, że tego nie nagrałem z dwóch powodów. Wiedział, czy to naprawdę coś tam było, czy ja jestem pierdolnięty, bo już zaczynam wątpić. <laughs> Oj, przepraszam wszystkich, bo w tym odcinku się naprzeklinam. Ten, kto nie chodził w, w lesie po ciemku, nie wie, co to jest życie. Dobra, mamy kolejną mapkę. Znaczy mapkę, znaczki. Skrzyżowanie, ale jakie wielkie. Tu pokazuje, że zero przecinek dziewięć kilometra w lewo. Ale jak to? Nie wiem, to jest jakieś... Co? Nie wiem, chwila, ja sobie to sprawdzę na Google. Szybka akcja, o, tak, super, mam rozładowany telefon, bo mi się włączył, latarka mi się włączyła. Patrzcie to. Ma jeden procent. Ale lipa, muszę żonie napisać. Dobra, to dobrze, mądrze zrobiłem przynajmniej. Prawdopodobnie zaraz pozbędę się dostępu do świata. Zajebiście. Nie wiem, denerwuje mnie troszkę, powiem wam, ten telefon, ale w sumie ten kabel i wszystko mnie zaczyna denerwować. Kurwa, nie wiem, ten powerbank nic nie ładuje, ludzie. Nie wiem, czy on tak zajebany już port. Dobra, to co, ufamy G P S-owi? Co za jełop, poszedł do lasu i się boi teraz. Kurwa, jak to jest daleko jeszcze. No, czy to mnie na pewno tam prowadzi? Bo ja już przestaję wątpić. Zaczynam wątpić tej nawigacji. Czy ona mnie na pewno prowadzi do tej góry, co ja chciałem iść? No niby tak. To to jest tak daleko wtedy. Ja pierdzielę, to to nie są dwa kilometry. Byłem przekonany, że to są dwa kilometry. No to się okazuje, że to jest troszkę więcej, panowie i panie. Jestem w ciemnym lesie. Idę zdobyć drugi szczyt Korony Polski. Czy tam Korony Polskich Województw. Bo nie chcę, żeby ktośkolwiek się przyczepił do mnie. I co? Ogólnie mam rozładowany telefon, bo mi się włączyła, nie wiem dlaczego, latarka. Mam jedną baterię do kamerki. Mam nadzieję, że starczy jeszcze na godzinkę. Ale mam przynajmniej dużo baterii do latarki. I mam jeszcze zegareczek. Ale co najgorsze w tym wszystkim, że wchodząc do lasu widziałem coś, co wyglądało jak wilk. Oczywiście nie mam tego nagrane, więc nikt mi nie musi wierzyć.
Ale no tak to sobie wyglądało. Teraz już wracając do akcji. To taki wstępik będzie wrzucony. O, o, czemu mi latarka nie świeci? Co jest? Dobra, kurwa, nie strasz. <laughs> Latareczko. Ej, bateria? Mam nadzieję, że to bateria tylko. Nie wiem, zapalę jeszcze raz. Zobaczymy, czy zgaśnie. Jak tak, to... To już zaraz ta zgasła znów. Kurwa. W nerce mam baterię do latarki. W woreczku strunowym. Powinno być ok. A jak nie, to jeszcze drugie kupiłem dzisiaj. Coś mnie tchnęło. Dobra, mam bateryjki. Raz. Wrzucam do kieszeni, by nie pomieszać. I by nie śmiecić w lesie oczywiście. Żeby pan wilk, którego widziałem, nie był na mnie zły. O Jezu. Sobie przygodę zrobiłem, powiem wam. Pierwsza klasa. Dobra, proszę działaj, latarko. Działa jak natura chciała, ale teraz daje. Czyli tam były chyba już faktycznie słabe baterie, wiecie? Ale teraz to będzie widać wszystko. Kurde, no coś mi nie pasowało z tą latarką. Pamiętałem, nie pamiętałem, żeby ona była aż tak słaba. O, teraz to ja, teraz to widać, nie? Obiecuję wam, że jeżeli ktoś mi w komentarzu zaznaczy, że coś było w tej, w tej minucie, to już nigdy was nie zabiorę do lasu. Co będzie w międzyczasie, tak? Tak, idziemy. Hmm, kolejne duże skrzyżowanie. Ile to jest dużych skrzyżowań? Proszę, jak mądrze dokarmić ptaki. Jakby ktoś chciał, sobie może zastopować i przeczytać. Ogólnie, żeby tam dojść, spoko, nie? Ale tak mi się nie będzie chciało wracać. No, taka mała aktualizacja. dziewiętnasta trzydzieści. Spinamy już chyba pod tą górę faktycznie. Tam nie wiem, ile kilometrów mi został teraz. Już się dawno pogubiłem. Wiem tyle, że w nawigacji mnie dalej prowadzi. A bynajmniej taką nadzieję. Coś tam prowadzi. Wyciągnąłem sobie nóż. Mimo że dużo to ja z nim działać bym nie mógł, ale zawsze nożyk jest. No ale to, co najbardziej mnie martwi, że zaczyna padać śnieg. Jakby śniegu się nie boję, ale jak ja widziałem, jakie dzisiaj były zamysły śnieżne, no to nie chciałbym się z nimi spotkać. Ty, to jest kurwa niedźwiedź tu pokazany. Ja pierdolę. Już wolałem tego nie wiedzieć, ale sobie przeczytamy, co tu jest, nie? Zima wprowadza niedźwiedź, że oni sobie zimują, tak? Mam nadzieję, że teraz sobie zimują, bo teraz to jest zimniutko. Ja bym też sobie zimował najchętniej dzisiaj w łóżeczku, ale niestety no, wybrałem opcję bycia kamerzystą. W sumie to bardziej chciałem przeżyć przygodę. O, patrzcie to! E, widać już tam. Widać już tam Górę Żarską. I zaczyna mocniej padać, super. Więc widzimy się już zaraz przy górze. Okej, sobie włączyłem nagrywanie, bo mamy jakąś następną tablicę. Tu już się z tym zapoznajmy. Może się dowiemy czegoś ciekawego. O, patrzcie, jakie sopelki.
O. O. Plac rekreacji. Siłownia pod chmurką. <laughs> O tym marzę w tym momencie. O kurwa. O. Ej, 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 bez takich. Ej, ej, ej. Kurwa, nie podoba mi się to. Co tu jest miejsce występywania? O kurwa. Ja jestem gdzieś tu. Tu gdzieś cień od kamerki, więc jak najbardziej pan wilk może tu być. Po co oni o tym mówią? Przeciętnie żyje sześć osiem lat. Co to jest drapieżne? Ale to my nie mamy chyba drapieżnych, co? Dobra. Wycie w lesie z odległości dziesięć kilometrów. O Jezu. W Polsce szacuje się, że tysiąc dwieście wilków. Dobra, ale nie powinien zaatakować. Ja pierdzielę. Po co oni dali tą tabliczkę mi tutaj? O, ale naprawdę musicie mi uwierzyć, że tam coś było. A jak teraz zobaczyłem tą tabliczkę, to jestem przekonany, że to był wilk. Może tak sobie czyhał przy wejściu i mnie odprowadza, albo zbiera watachę. I moja żona to wrzuci. Ten filmik jako przestrogę dla debili, co chcieli zdobyć wieżę w lesie. A propos wieży. Co tu jest? Coś tu kurwa jest. Ty, ale dziwne to jest, ja pierdzielę, jako schizo. Uuu. O chłopczyku. Ja wiem, że krzyczycie, żebym na to wszedł. Ale ja nawet nie wiem, czy tam da się wejść. A nawet jeżeli da się tam wejść, to uważam, że jest to na tyle nieodpowiedzialne, że nie jestem aż tak głupi. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Jeszcze bym miał telefon naładowany, cokolwiek. A da radę wejść. A nie, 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 nie. Nie, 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 nie ma szans. Jak tam jest ciemno w środku. Kiedy indziej. <laughs> Nie w nocy, dobrze? Przepraszam was. Jak to wygląda, jak z jakiejś gierki w ogóle. Ale to jest takie miejsce niebezpieczne. Ale fajnie, że to zostawili, a tego nie burzyli, nie? A, bo ja tu w ogóle jestem teraz... Mi się wydaje, że tu jest taka przestrzeń. Tu się jest w dzień. To jest tu fajnie. Kolorowo, wesoło. Patrzcie, można sobie usiąść na pikniczku, coś. Super, tylko że ja nie jestem w dzień. Już szczerze jestem zmotywowany, by zobaczyć tą górkę, odklepać ją. Po prostu stąd spierdolić. Tam jakieś zejście na dół było. Ale to ja wątpię, że to zejście na dół prowadzi na górę. O kurde, o, powiem wam, obiecuję, że następnym razem sobie lepiej wszystko rozplanuję. Ptaszka słyszałem? Ptaszki o tej godzinie śpią, to raczej wilk.
Nie no, ptaszek. Przez moją latarkę się obudził? Chyba nie. Ale zaczyna pruszyć już śniegiem. Kurde, bateria nie rozładowuje się. Jest tu wszystko nagrać. Dobry materiał jest bardzo. Ale możecie dać znać, co sądzicie o takiej realizacji odcinka. Że z ręki, z właśnie nowej kamerki, gdzie macie to w miarę stabilnie. Jakość, no zgaduję, że w tym momencie jest okropna. O! Co to jest, szałas? Ktoś tu ma szałas, jo. No powiedzmy. O, będę miał gdzie się schronić, jak coś. Już troszkę ze mnie zeszło. Tak, to miejsce jest jakieś lepsze, aczkolwiek powiem tam przy wieży widokowej, no to znów była adrenalinka. Kolejny szałas, kurde. Ja się boję, że ja tu zginę. Tutaj szałas z szałasem. No nic, chyba mój głos jest na tyle irytujący, że nie skuszę żadnego wilka. Mam nadzieję, że te materiały wam się naprawdę spodobają, bo wkładam w to dużo serca, dużo, no, <laughs> odwagi. Co to było? Dobra, to nóż się ostukał. <laughs> No właśnie. No i chcę, żeby były jak najlepsze te materiały. Jakby ktoś się zastanawiał, co robię o dwudziestej pierwszej. Zazwyczaj chodzę sobie po lesie, gdzie są wilki i czytam o drzewach. A tu trzeba rozwiązać zagadkę chyba. Tu ktoś siedział? Tam ktoś siedział? Dobra, i gdzie jest ta góra cała? Bo ja już bym chciał zobaczyć tabliczka góra i już móc zawrócić i już móc iść do ciepłego łóżeczka. No już powinna być za rogiem ta górka. No to jest taka górka, że zgaduję, że będzie wyglądać tak jak teraz to wygląda. Niestety, ale zaczynam śniegiem pruć, nie wiem czy to widać. No robi się nieciekawie, ale już prawie jesteśmy. Ty, no czekaj, stop. Bo ja tu teraz zaczynam schodzić z górki, a tu zaraz niby jest ta góra najwyższa województwa. To jest posrane. O, ja nie wiem, czy ja nie zgaszę tej latarki, bo tu chyba nawet gorzej widać. Nie wiem, na pewno wy widzicie więcej. A mi się ten śnieg, który przed oczami zasuwa, na pewno ogranicza mi widoczność. No bo z mojej perspektywy to wygląda mniej więcej tak. Wieża Peposz. Co i ta wieża Peposz to jest... Nie wiem, no ja mam idealnie ustawione na górę żarską, więc idę tam. No chyba tu będzie w prawo, wiecie? I już faktycznie wtedy będzie już ta góra. No i co, teraz tu, tak? Ta. Teraz niby tu kawałek i już jesteśmy. O, ale super. Wiatr się zebrał. O, nic nie widzę. Góra Żarska. Patrzcie, patrzcie, żeby nie było, że oszukałem. Tak hejterzy powiedzą, że to fotomontaż. Góra Żarska. O. A tam się coś pali. Ale to chyba tam nie, na to nie może akurat wejść. To jest wieża przeciwpożarowa, więc ona chyba... No właśnie. Czyli sobie tu nawet człowiek nie wejdzie, tu jest płot. Pożar lasu. Proszę, system ochrony, punkty obserwacji. Ale czekaj, to jest taki punkt. Tam ktoś siedzi? Chyba nie, co? Dobra. Mamy to. Proszę zobaczyć. Jest. Mamy to. To jest z lat osiemdziesiątych, licząca trzydzieści dwa metry wysokości. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był to najwyższy punkt Brandenburgii. Symulacja wzniesień bez lasu. Góra Żarska. To patrzcie, to nie jest takie niskie.
Kawałek ma. Ale dobra, zdobyte, zdobyte. dwa na szesnaście. Teraz taki mały komentarz ode mnie. Jeżeli myślicie, że musicie mieć miliony, żeby przeżyć fajną przygodę, no to widzicie, że da się zrobić to za mniejszą kwotę. Jeżeli wam się podobał ten materiał, nieco w innym stylu, koniecznie dajcie znać. To będzie tyle. Widzimy się w następnym odcineczku z kolejnej góry. Cześć!